Pacjentowi może się wydawać, a co mi taka pani psycholog powie? Co ona wie o raku? Przecież ona jest zdrowa. Czy tutaj was kształcą w jakiś inny sposób, że sobie możesz ten psychoonkolog o sobie powiedzieć?
Tak, są studia podyplomowe, które dają uprawnienia do tego, żeby nazywać się psychologiem, psychoonkologiem. Są to roczne studia podyplomowe, które może na chwilę obecną wedle dzisiejszych regulacji może to zrealizować każda osoba, która wyższe wykształcenie posiada. Natomiast regulacja prawna jest taka, że trzeba wskazywać pierwszy zawód i dopiero potem podawać ten dodatek jako że psychoonkolog. Więc my z Elą na przykład możemy powiedzieć, że jesteśmy psychologami, psychoonkologami.
Psychologami i psychoonkologami.
Czyli mogę być ekonomistą, psychoonkologiem.
Dokładnie tak.
Wedle dzisiejszych regulacji
A spotykacie się z taką praktyką?
Niestety tak.
niestety tak, to też się wiąże, myślę, że no obie też uczestniczyłyśmy między innymi w tych studiach podyplomowych i zdarza się tak, że na przykład oczywiście spotykamy tam profesjonalistów zdrowia psychicznego, bo też na przykład jest wielu chociażby lekarzy, psychoonkologów, tak, psychiatrów i lekarzy innych specjalności.
Mhm.
Natomiast często jest tak, że osoby z różnych powodów, tak, hobbystycznie, z zainteresowania, z jakiejś takiej potrzeby serca, gdzieś no, zgłaszają się na tą podyplomówkę i zdarza się, że rzeczywiście właśnie ekonomista, psychoonkolog, znaczy przynajmniej tak powinien się tytułować. Czy to zrobi? No to już jest druga kwestia, bo tutaj znowu brakuje regulacji.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwszePacjent.